Dzisiaj taki króciutki film z mojej malutkiej szklarni. Mam już tutaj posadzone pomidory, paprykę i trzy krzaczki ogórków, bo jest ona bardzo mała, więc niewiele się tu zmieści, chociaż ten gąszcz zaczyna wyglądać imponująco. Posłuchaj też tego padającego deszczu, tej deszczowej muzyki i pobądź ze mną chwileczkę. Zaraz troszeczkę Ci pokażę z bliska pomidorkowych kwiatuszków, pomidorki, dlatego że już niektóre troszkę urosły. I posiedzimy sobie tutaj chwilkę, nie za długo, żeby Cię nie zmęczyć, żeby Cię nie znudzić. Ja bardzo lubię dźwięk deszczu. Odpoczywam przy takim dźwięku. Bardzo lubię spać, kiedy pada deszcz i mam uchylone okno. Bardzo też lubię spać przy uchylonym oknie, kiedy jest zimno na zewnątrz. Zakładam sobie wtedy czapkę i po prostu śpię przy otwartym oknie. To jest niezwykle miłe i wtedy naprawdę się wysypiam. Ciekawa jestem, czy Ty też masz takie upodobania. Myślę, że większość ludzi lubi dźwięki padającego deszczu, chociaż znając upodobania, to taki dźwięk też potrafi pewnie niektóre osoby rozpraszać, drażnić, ale myślę, że większość z nas lubi ten dźwięk i że on jest taki kojący, taki przytulny. Oczywiście, jeśli jesteśmy w ciepłym, suchym miejscu, gdzie nic nam nie grozi, gdzie czujemy się bezpiecznie.
Dobrze, to teraz pokażę Ci odrobineczkę moich roślinek, a później jeszcze chwileczkę do Ciebie pogadam. Chodź ze mną. Mam ścieżkę zrobioną z takich płyt, które podobne są do ściętych z kawałeczków drewna. Chodź, teraz Ci pokażę moje pomidorki, które już urosły. Zobacz. One jeszcze będą większe i to jest najważniejsze. Gdzie my tutaj mamy jeszcze pomidorki? Tutaj kwiatuszki. Dobrze, zaraz poszukamy jeszcze pomidorów, a tutaj pokażę Ci moje ogóraski. W tym roku będą tylko trzy. Już widzę, że gdzieniegdzie zawiązują się pączki, więc coś na pewno urośnie. Proszę bardzo, na przykład tutaj, tu, na pewno, na pewno. Nie wiem, czy pokazałam dobrze. Na pewno coś będzie. I tutaj też mam pomidorka. Nie wiem, czy ostrość na nim będzie. Mam nadzieję, że tak. Nie wiem, jakie dokładnie to są odmiany, ponieważ kiedy je kupowałam, nie były podpisane i ja po prostu teraz nie pamiętam, ale w tamtym roku kupowałam z tego samego źródła i były dobre. Tutaj mam takie małe krzesełko. Na zewnątrz jeszcze stoją worki z ziemią, która była mi potrzebna tutaj do założenia tej szklarni. Są też kwiaty, żeby to ładnie wyglądało. I jeszcze zobaczmy pomidorek. Może już sobie usiądę. Dobrze. Mam też papryki. Pomiędzy pomidorami posadziłam sobie papryki.
Są to papryki takie słodkie, podłużne. Jest też papryka, która nazywa się papryka czekoladowa. Nigdy takiej nie jadłam. Zobaczymy, czy mi urośnie. I co ja mówiłam o tych pomidorkach, że w tamtym roku miałam z tego samego źródła, tylko na zewnątrz i zrobiłam chyba z dwadzieścia słoików takiego sosu do spaghetti, swojego sosu, który był tak przepyszny, że naprawdę te sklepowe się chowają. I to nie chodzi o to, że to ja go zrobiłam, tylko po prostu to czuć, że to jest taka własna robota, że tam nie ma nic poza tym, co sobie naprawdę chcemy włożyć. No i w tym roku też będę robiła takie sosy. W przyszłym roku pewnie sobie też jeszcze na zewnątrz jakieś pomidory posadzę. No i cóż, coś jeszcze mówiłam wcześniej, ale wypadło mi z głowy. Ale to nie szkodzi oczywiście, jak zawsze. Nie szkodzi, prawda? Nie szkodzi. Nie szkodzi. Tą szklarnię, tę szklarnię stawialiśmy sobie sami razem z mężem. Kupiliśmy, nie chcieliśmy płacić za mm, tutaj składanie jej, montaż po prostu przez firmę, bo to są duże, duże pieniądze. Lepiej to przeznaczyć na coś innego. No i jakoś nam wyszło. Wyszło w sumie bardzo dobrze. W przyszłym roku będę sobie robiła więcej grządek podwyższonych, bo miałam tutaj na podwórku, w ogrodzie, miałam pole. I to pole tak zmniejszałam, zmniejszałam i został mi taki mały kawałek. Na pozostałej części są grządki. Teraz w tym roku posadziłam sobie różne borówki, jagody.
I w jednej części zostawiłam sobie taki pas, gdzie będę sobie sadzić bób. I został mi jeszcze jeden kawałek. Tam jest też dobra ziemia, więc na pewno wykorzystam ją do grządek. Dosypię sobie kompost. Już wiem, bo tutaj w tej szklarni, oprócz ziemi, którą kupiłam, to też wymieszałam ziemię z kompostem, który po prostu sama sobie zrobiłam. I ta ziemia jest właśnie taka mieszana. Na razie widać, że pomidorom to się podoba. W sumie paprykom też. O, tutaj jest na przykład krzaczek papryki. Tutaj sobie zostawiłam takie puste miejsce, bo kupiłam za mało yy, o dwie sadzonek pomidorów, więc tu w tym miejscu yy, zasadziłam sobie, a właściwie nie zasadziłam, tylko wysiałam sobie nasiona aksamitki, więc tu będą sobie rosły aksamitki. A jak zrobi się ładniejsza pogoda, będzie naprawdę fajne światło od rana, to przejdziemy się po ogrodzie, pokażę Ci to pole, te grządki i wtedy sobie o tym pogadamy. <laughs> A odnośnie Cajrusi, jeżeli ktoś śledzi moje poczynania kotkowe, dziko kotkowe, to Cajrusia dochodzi do siebie. Jeszcze będzie pięć dni u nas i zobaczymy, jak to się dalej z Cajrusią potoczy. Jeżeli będzie chciała z nami zostać, to po prostu zostanie. A jeśli będzie chciała być takim kotkiem, który czasem do nas przyjdzie, ale będzie wolała sobie żyć na wolności, to po prostu na tej wolności będzie żyła. Bardzo często tak się robi, że dziko żyjące koty przywraca się do tego samego miejsca, w którym żyły. Dlatego, że jest zatrzęsienie kotów w schroniskach, które bardzo często nie mogą znaleźć tego domu, a jeżeli mają takie miejsce, gdzie ktoś je regularnie dokarmia, to mogą sobie po prostu żyć na wolności. Mamy teraz drugą kotkę, Madame, którą dzisiaj Hmm, niestety na jej nieszczęście, ale tak naprawdę na jej szczęście, musieliśmy złapać. I teraz jest w takiej obszernej klatce, gdzie mieści się jedzonko, ma podkłady, że może zrobić siku kupę. I ja to wszystko posprzątam. Jutro ma zabieg. Jutro ma zabieg. Będzie sterylizowana, więc druga kotka, która będzie po prostu sobie żyła bez takiego problemu, że będzie miała kilka miotów w ciągu roku. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co z tymi koteczkami się stanie. Dla niej to będzie też dobrze, bo te zabiegi powodują, że koty żyją dłużej, że na przykład nie mają, jest taka choroba ropomacicze, jeżeli dobrze pamiętam. No i po prostu te kotki nie cierpią. Tak się właśnie kotkom pomaga. Nie wiem, czy są przeciwnicy tego. Ja postanowiłam, że ile mi się uda, tyle tej bezdomności kotków. Chodzi o to, że bezdomności tego mm, jakby rozprzestrzeniania się bezdomnych kotów, co jest dla nich niedobre, jeśli nie mają właśnie kogoś, kto podrzuci im jakieś jedzonko. To jest dla nich złe. One często chorują, męczą się. W taki sposób się im pomaga. Dobrze. Chciałabym, abyś teraz zamknęła, zamknął oczy, pomyślał o czymś bardzo przyjemnym, pomyślał o tym, że jest ci dobrze, że czujesz się bezpiecznie, że świat jest dobry. Odcinasz się od wszystkiego, co nieprzyjemne, bo zasługujesz na to. Zasługujesz na spokój, zasługujesz na dobre życie, zasługujesz na dobry sen. Więc odpręż się, nie myśl o niczym, co mogłoby spowodować, że będziesz czuć dyskomfort.
Pomyśl o padającym deszczu, o zapachu, który daje ci przyjemność, daje ci dobre wspomnienia i po prostu, po prostu zaśnij, śpi, śpi, śpi.